A jeśli chodzi o sadzonki, one mogą być takie albo takie. To jest ten sam wiek, ten sam gatunek. Różne podłoże. Niech mi ktoś nie mówi, że to jest niemożliwe. To jest możliwe i ja to mam tutaj u siebie. Ja to chcę zmienić skalę po prostu tego. Tutaj widać takie centralnie, a w żółtych workach takie. To jest ten sam gatunek, wszystko jest identyczne, inne jest podłoże. Chodzi o zmianę skali. Nie ma żadne zmiłuj się, że niemożliwe. Możliwe.